Cześć, nazywam się Julka. Przygotowałam dzisiaj dla Ciebie krótki trening, który pozwoli Ci fajnie wzmocnić ciało i jednocześnie spalić troszkę nadprogramowych kilogramów. Zaczynamy! Przygotuj sobie matę, przygotuj troszkę wolnego miejsca. Trening będzie zbudowany z trzech ćwiczeń, które możesz znaleźć na moim kanale na YouTubie. Zasubskrybuj mój kanał, tam będą podane też linki do filmików, a na nich prawidłowe, techniczne wykonanie wszystkich ćwiczeń, które będę wykorzystywała w swoich filmikach. Dzisiaj do filmiku będziemy tak naprawdę wykorzystywali trzy ćwiczenia. Te ćwiczenia to po pierwsze przysiad, po drugie będzie to deska, a po trzecie bieg w podporze. Zapraszam!
Did a full 180, crazy. Thinking about the way I was. Did the heartbreak change me? Maybe, but look at where I ended up. I'm all good already, so moved on, it's scary. I'm not where you left me at all. So, if you don't wanna see me dancing with somebody, if you wanna believe that anything could stop me, don't show up, don't come out, don't start caring about me now. Walk away, you know how. Don't start caring about me now. Aren't you the guy who tried to hurt me with the word goodbye? Though it took some time to survive you. I'm better on the other side. I'm all good already, so moved on, it's scary. I'm not where you left me at all. So, if you don't